Witam wszystkich w następnym już w drugim let's playu. W trzecim let's playu The Sims. Z The Sims 3. Dobra. Biegniemy, bieg, bieg, bieg. Światła. Dobra, więc teraz będziesz żarła. Żryj to. Żryj. Dobra, nażarłaś się. Możesz sobie iść do sypialni. Nie, nie ćwicz. Włącz skrzydła i chodź sobie do sypialni. <coughs> O, dobra. No więc tak. Idziemy właśnie do sypialni. Tak. Nawodnienie. Prysznic syrena. Skóra szybko wysycha i wymaga ciągłego nawilżania, aby pozostała miękka i jądra rysunku pływanie w basenie lub oceanie. Spoko. Dzisiaj się dowiem trochę o syrenach. Okazja. Kurortem syreny. Syreny to egzotyczne stworzenia morskie, które adaptowały się do życia na lądzie. Różnią się od zwykłych ludzi pod kilkoma ważnymi względami. Syreny mogą jeść normalne jedzenie, ale wolą rzeczy pochodzące z morza, jak ryby i wodorosty. Wodorosty można zbierać na parcelach nurkowych lub kupować w sklepie spożywczym. Skóra syreny szybko wysycha i wymaga stałego nawilżania. Regularnie kąpiele, prysznice oraz zanurzanie się w basenie lub oceanie to konieczność. Jeśli poziom nawodnienia spadnie za bardzo, syrena zacznie wysychać i w końcu dozna odwodnienia. Jeśli syreny zbyt długo pozostaną odwodnione, odwiedzi ją mroczny kosiarz. Jeszcze naturalnie środowisko syreny jest ocean. Muszą pływać w wodzie oceanicznej, inaczej ucierpią od Niedoboru słonej wody. Syreny, które nie pływają regularnie w słonej wodzie, w końcu tracą łuski wraz z ogonem i przemieniają się w zwykłych ludzi. Spoko, więc muszę dużo chodzić do tego oceanu. <clears throat> Ale w sumie fajnie, nie? Syreną tak być, nie? Wyobrażam sobie w życiu być syreną. Fajnie by było, nie? Że ziemi sobie nie przyglądaj się, tylko sobie może energia. Kup se rybę, kup se rybę, kup se rybę, kupimy se rybę. <coughs> Syrena ma złotą rybkę. Ej, syrena ma złotą rybkę. Trina. A, niech będzie Trina nawet. Trina. Nakarm Trina. Zjedz Trinę.
Zibiwu.
Zjedz rybę.
Zibby.
Ej, a może będę hodować te ryby tak, żeby je zeżreć. Ha, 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 ha. Ej, zobaczył, jak się zeżre Tinę. Bo! Jezu! Jezu, ale jaką złotą rybkę nakarmią. Ceser? Dobrze, nakarmią i daj jej spokój. Nie wyżywamy się na rybach. Złotych rybkach.
Ubijuva. Ubi.
<clears throat> Więc chcę się wyżywać na złotych rybkach.
Togo.
Dobra, jesteś na żarta. Ale jeszcze wszystko w jednym. Dobra. Wyłazimy. Bo mam jeszcze wszystko w jednym. Chyba to jest wszystko w jednym. Będę korzystać na sika. Dobra, ty masz na sobie, bo ty masz. Prawie. Ej, dobra. Cicho, cicho, włączam mi się. Pogramy se w szachy. Logikę sobie. Albo pogramy na gitarze. Na gitarze. Dobra, pójdziesz na kurs. Nie, nie, czubku, nie. Dobra, więc możemy iść już spać. Dobra, będę patrzeć, jak śpimy. Co to będę trzymać, no nie? <clears throat> No widzicie to właśnie w lekcjach, że musimy chodzić często nad ocean, więc będziemy chodzić nad ocean często. I właśnie tak. Ta noc mi zajmie bardzo długo.
Nie wiem, może nie aż tak długo, ale tak. To, że te syreny niby są takie fajne, nie? To też mi się podoba, że są fajne. To mi się podoba, że są fajne. Jest dobra, papla może, żeby paplać tylko, nie? Dobra, to... Dobra, nie wiem. Te wodorosty, mam ich 7. Ej, będziemy kupować wodorosty zamiast żreć tą lodówę. Dobra, niech będzie dla gości, jak przyjdą, to się im tak da gotować do żarcia. Ej, zobaczymy, czy są jeszcze jakieś syreny. Dobra, no syreny. No może, że są jakieś syreny, Boże, co ja mówię? Wstajemy, wstajemy, palujemy. Palujemy, palujemy. Aha, w ciapach syrenę. Czy wy to widzicie? W ciapach syrenę. Dobra, idziemy na ocean. Nie wiem, czy się podoba. Czy się nie podoba. Idziemy na ocean. Czy mogę pływać pod wodą? Czy mogę, mogę, czy mogę, czy mogę. Czy ja mogę? Dobra, później nakarmię tą naszą złotą rybę. <coughs> Złotą rybę. Złotą rybkę. Dobra, rachunki nie. Rachunków nie ma. Wiesz, ja będę nad wodą bardziej. Zanuję. Więc jak coś, to ta fryzura jest ściągnięta ze strony. Z jakiejś tam stronki, nie? Zostanie ściągnęła tą fryzurę, więc nie musicie szukać. Nie wiem, czy wejdzie w internecie, ale może ją znajdziecie. Ale ja nie wiem. A może weźmiemy nurkuj z rurką? Syrena nurkuje z rurką. Dobra, ra, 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 ciap, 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 ciap. Ciap, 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 ciap. Ciap, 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 ciap. Ciap, ciap, ciap. Ciap, ciap. Ciap, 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 ciap. Ciap, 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 ciap.
Rap, ciap, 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 rap, ciap. Ciap, ciap. Dobra, więc tak, popływamy sobie trochę, może będzie mogło się zadłużyć na sam dół. Mam nadzieję. Dobra, pływaj, pływaj, pływaj. Nurkowanie, mistrzostwo nurkowania. Nurkowanie, mistrzostwo. Właśnie coś znalazłem, to nurkowanie to muszle przy... Czy możesz, to może się... Nie może... Dobra, to może już wracamy do domku. Czy masz tak... Mistrzostwo przecież? Ale przecież się nie spełniałam, ja nie grałam przecież nawet. Nawet nie grałam w tą grę. Ej, a może to, że jest syreną, to akurat ma mistrzostwo. A, no to fajnie, jestem mistrzem, nie? Jestem mistrzem, jestem mistrzem. Sorry za ten ból kciuk. Dobra, ale jestem mistrzem, jestem mistrzem. Śpieszcie mi to jechanie tą taksówką. Nie będę przecież pół godziny spędzać nad tymi pierdołami. Ty, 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 nie wstyd ci. Powiedz babko mi, czy ci nie wstyd? Patrzeć na jej gębę, ty tak ładnie nawet wyglądasz. Ej, podobna do mojej koleżanki. Hej, ta gęba jest podobna do mojej koleżanki. Tak, kojarzy mi się z moją koleżanką, z Nikolą. Ja zrobiłam Nikolę. <laughs> Nie no, tylko że ona ma brązowe włosy, ale co tam, nie? Może ta gęba jest identyczna jak Nikola. Identykolo. Identykolo, tylko nie umalowana, ale identykolo. Zrobiłam się swoją koleżankę. Nie, nie, nie robiłam. Na półkę. Mamy tu jakąś gębę dziecięcą. Nie, ja nie chcę tej gęby dziecięcej. Co mogę z tym zrobić? Co mogę z tym zrobić? Położymy sobie na biurku? Czy co zrobimy? Położymy sobie na biurku tą muszlę. Czy mogę coś z nim zrobić, czy nie? Sorry na skrzypienie mojego krzesła. <clears throat> No ale wiecie, dobra. Nakarm cesara. Dobra, nie chcę go żreć.
Dobra, zjemy sobie wodorosty, wodorosty. Poćwiczymy trochę? Dobra, syrena ćwiczy. Du, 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 du. Syrena ćwiczy, syrena ćwiczy, syrena ćwiczy, syrena ćwiczy, syrena ćwiczy. A my już kończymy. No więc pa, pa.